Dzień dobry, 5 stycznia 2025. Jesteśmy w Kletnie. Dzisiaj 18 szczyt Korona Gór Polski, Śnieżnik.
Pierwszy szczyt w nowym roku, który będziemy zdobywać. Wybraliśmy się właśnie z parkingu pod Jaskinią Niedźwiedzią, za który zapłaciliśmy 18 zł. Doszliśmy 20 minutek tutaj właśnie do znaków i teraz będziemy się kierować na Śnieżnik. Do schroniska mamy półtorej godzinki, przynajmniej w normalnych warunkach powinno tyle być. Schronisko nie jest na samym szczycie, do szczytu trzeba jeszcze kawałek dojść od schroniska. Myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani, ubraliśmy się na cebulkę, zabraliśmy ze sobą raki. Śniegu jest dużo, jest dość chłodno, na dole bardzo wiało, trochę się przeraziliśmy, ale już rozgrzaliśmy się i ruszamy.
I jesteśmy teraz pod rozdrożem. W lewo jest jaskinia Niedźwiedzia, w prawo jest znak na Śnieżnik i ruszamy żółtym szlakiem do schroniska godzinę 15. Droga zaczęła się...
Stańmy na chwilę.
Jest całkiem przyjemnie. Zimowa aura. Po obu stronach ścieżki, po obu stronach szlaku płyną rzeczki.
W sumie to pierwszy nasz taki zimowy, w takiej zimowej aurze wypad. W ogóle jest to pierwszy wypad noworoczny, bo mamy dopiero styczeń i długi styczniowy weekend.
Tak.
Jest zimno, jest dużo śniegu, śnieg jest ubity. Mam wrażenie, że jakoś tutaj to może było odśnieżane. Dodatkowo warto się ubrać na cebulkę. Naprawdę, nasze doświadczenie mówi, że wchodząc w góry fajnie jest się rozsunąć, bo jest ci ciepło, grzejesz się wchodząc pod górkę. Natomiast schodząc warto wziąć ze sobą dodatkowy swetr, dodatkowy polar do plecaka. To mało waży, a jednak daje komfort. No i termiczna odzież, prawda?
Dokładnie tak.
Zmieniło to dużo w naszym życiu.
Dokładnie tak. Na razie szlakiem idzie się całkiem przyjemnie, śnieg jest ubity, raczki nie są potrzebne. Zobaczymy, jak dalej będzie to wyglądało.
<laughs> Ale jesteśmy przygotowani w razie czego.
Jest przyjemnie.
Bardzo.
Uff. Zaczęło się, początek nie był taki ciężki, ale zaczęło się wznoszenie pod górę.
No w końcu chyba ta jaskinia była, albo to rozejście było na 700 metrów nad poziomem morza, a góra ma 1400, więc jakoś musimy tam, kochanie, dotrzeć.
No, ale piękna zimowa sceneria jest. Coś, Kici, od siebie.
Nic dodać, nic ująć. Nie mam siły mówić. Zbieram siły na wejście na szczyt.
Idziemy.
Ale widzieliśmy już ten pieprzniczkę, młynek, czy jak tam kto nazywa, na szczycie.
Tak.
No i wydaje się dość wysoko.
Wyszliśmy z lasu.
Zaczął sypać śnieżek
Jest kierunkowskaz na schronisko na Śnieżniku. Skręcamy w lewo.
i zaczyna się szlak, połączenie szlaku żółtego z czerwonym.
Świetna pogoda jest.
Zaczęło się grubo robić.
No. Jest godzina 13:30. Dotarliśmy do schroniska pod Śnieżnikiem.
Ostatnie 10 minut było straszne. Nie byliśmy na to gotowi, nie mamy ze sobą okularów. Jesteśmy w schronisku, jest mnóstwo ludzi i jest bardzo zimno.
I idziemy.
Idziemy dalej. Ja. Szacun.
Do schroniska raczki nie były potrzebne, ale teraz już są potrzebne. Jeszcze na szczyt pokazuje 45 minut. Zakładamy raczki. Gotowe. Idziemy na szczyt.
Która godzina?
A, jest za 10 druga. Ale się śmiesznie idzie. Jest za 10 druga. Wyruszamy ze schroniska pod Śnieżnikiem. No tutaj już jest podejście. Raczki się przydają. No jest dosyć strome podejście. Raczki fajnie dają radę. Aha, i nie powiedzieliśmy, zielonym szlakiem teraz idziemy. Ło, już prawie nic nie widać. Jak biała pustynia.
Tylko ludzie wyłaniający się z tej mgły zawieruchy. No, grubo.
Szlak jest oblodzony, więc te raczki się tu już przydają.
W sumie nie wiemy, jakby było bez, bo idziemy od schroniska. I spoko, zdałem egzamin. Chociaż trochę ciężej się idzie, wydaje mi się, nie? Bo trzeba bić tą nogę.
Tak.
Później trochę więcej siły użyć, żeby iść dalej. Idziemy. Gdzie jest znak? Ja chciałam zdjęcie ze znakiem.
Korona Gór Polski, 18 szczyt, Śnieżnik zdobyty.
Zajęło nam to łącznie 2 godziny 50 minutek. Od schroniska idzie się około 40 minut, ale jest tutaj u góry bardzo mroźno i wietrznie.
Ło, jest strasznie, uciekamy zaraz stąd.
Ale dlaczego chodzimy w góry? Dla pięknych widoków.
Tak, piękne widoki za nami.
<laughs>
I tu jeszcze widać wieżę widokową. Niektórzy mówią na to blender, młynek.
Pieprzniczka i młynek.
Tak.
Chodź.
Idziemy, uciekamy stąd. Aha, jest godzina 14:40, schodzimy ze szczytu. Ale jest nieprzyjemnie. Z góry w zasadzie zbiegamy. Piękne górskie widoki. Jak się schodzi, to nawet w raczkach ślisko. Jest godzina za 5 piętnasta. Jesteśmy przy schronisku, także 15 minut.
Biegliśmy praktycznie.
Zbiegaliśmy.
Idziemy na zupę.
Nie, tu jednak znak pod schroniskiem pokazuje, że na Śnieżnik 30 minut.
Kamera, akcja. Nie? Blisko?
Zrobiliśmy sobie przerwę w schronisku pod Śnieżnikiem. Już się trochę przerzedziło, bo po 13 to tu był tłum ludzi.
Tak, ale ja myślę, że po prostu o 13 to była taka godzina, gdzie dużo ludzi wchodziło i dużo ludzi już schodziło, więc się to wszystko skumulowało.
Tak.
Teraz na szczęście już jest luz, jest gdzie usiąść, a my będziemy schodzić.
Jest godzina 15:40, my się zbieramy, będziemy schodzić. W schronisku zjedliśmy sobie kwaśnicę i fasolkę po bretońsku.
Za co zapłaciliśmy 47 zł.
Mhm. A i taki apel, nie zakładajcie raków w schronisku, bo niszczycie podłogę. A dużo ludzi chodzi w rakach i zakłada raki w środku.
Tak, bardzo dużo ludzi.
Dobra, jest 15:40, opuszczamy schronisko. Schodzimy na dół. Nie jest przyjemnie. O kurwa. Dobra, już się trochę uspokoiło, weszliśmy w drzewa, ale tam przy schronisku.
Jest ogień.
Coś jeszcze?
Nie. Fajnie, fajnie jest, podoba mi się.
Nie?
Jest 16:30, zeszliśmy, jesteśmy pod jaskinią Niedźwiedzia, do samochodu, do parkingu jeszcze kawałek. Schodziliśmy 50 minut, idziemy jeszcze do samochodu. Jak szlak?
Świetnie, ale bez raczków nie dałoby chyba rady dzisiaj.
No, zimowe wejście na Śnieżnik bez raczków nie polecamy. A no i jeszcze jest w miarę widno, także nawet jeszcze czołówek nie wyciągnęliśmy.
No śnieg fajnie odbija.
Więc jakoś tam jasno jest i jeszcze widać szlak. Aktualizacja z samochodu, jest godzina 16:50. Dotarliśmy do samochodu na parking pod jaskinią Niedźwiedzia. Wyruszaliśmy o 11:20, czyli podróż nam zajęła za trudna matematyka.
Na zamarznięte mózgi.
No około 5-6 godzin, tak?
5,5.
5,5 godziny. No około 6 nawet. Dobra.
20 powyszliśmy. Jest 54.
Tak. No.
To 11, 20, 12, 20, 13, 14, 15, 16, 20, 5,5.
To cała podróż zajęła nam 5,5 godziny. Wracamy teraz do hotelu.
W końcu.